Witajcie moi kochani. Dziś bym chciała Wam pokazać, jak yy, ogólnie ja krochmalę swoje rzeczy. Yy, na przykład śnie-, jakieś śnieżynki właśnie, które teraz robię ogólnie na czasie. Będę właśnie też krochmalić bombki, yy, różne serwetki, obrusy, cokolwiek tam chcecie sobie wykrochmalić. Ja do tego używam bardzo fajny sposób, który ktoś mi pokazał kiedyś na, po prostu no, też na film, jakimś tam filmiku. I to jest tak, do tego jest woda. Ja na przykład biorę sobie przeważnie szklankę lub pół szklanki, y, gorącej wody, gorącej wody, ponieważ gorąca woda wtedy bardziej jakby w te rzeczy, które krochmale wchłaniają tą wodę bardziej ciepła. Y, cukier i biorę ją. Jeżeli biorę pół, y, pół szklanki wody, to cukru też biorę pół, y, szklanki, czyli jeden na jeden. To jest takie, takie jakby taka zasada, jeden na jeden. Szklanka cukru, dotąd szklanka cukru, to już wtedy, y, szklanka wody do szklanka cukru. Do tego nam oczywiście będą potrzebne szpilki. Ja tu mam już zrobione, przygotowane. Garnek oczywiście, w którym będzie woda. Ja tu mam już, zobaczcie sobie, śnieżynki właśnie. One się już mi zrobiły, że tak powiem. Teraz będę je, mm, jakby, no, z-, spinać na właśnie takim kartonie. Też fajny pomysł, widziałam właśnie fajny pomysł na karton. Wbija się po prostu te nasze, y, prace. Czyli ja biorę sobie teraz moją białą śnieżynkę, ponieważ oczywiście odsączamy naszą śnieżynkę i akurat w tym przypadku będę musiała sobie, y, tutaj najpierw zrobić sobie główne, że tak powiem, punkty, czyli troszeczkę można sobie jakby tutaj ułożyć już mniej więcej jak to będzie wyglądało, żeby nam było po prostu łatwiej już sobie to, y, wykrochmalić. Tu oczywiście mamy kawałek pętelki, też możemy sobie zrobić gdzieś w jakimś miejscu. Tu sobie zrobię tu, ponieważ będę tu miała jeszcze inne rzeczy do wykrochmalenia. I teraz Wam tu sobie przybliżę, więc wracam za chwilę, Wam tylko przybliżę, jak to będę robiła. Ok, to biorę sobie szpilkę po prostu i na przykład jeżeli chodzi o tą śnieżynkę, którą macie również filmik, po prostu przyczepiam sobie ją w, <coughs> w takim miejscu, żeby po prostu naciągać i przyczepić do naszego podłoża. Czyli najlepiej zawsze robić sobie z jednej strony i z drugiej strony naciągnąć, czyli tak jakby pod kątem, żeby nasza śnieżynka miała układ taki naprawdę fajny. Teraz sobie tutaj dalej powyciągamy. Co można też również powyciągać od razu najpierw. I przyczepiamy sobie To wszystko się oczywiście klei, od razu Wam powiem, dlatego można tu sobie mieć przy sobie jeszcze jakiś, e, jakiś papier albo jakąś, nie wiem, chustę do wytarcia, żeby nam się klei, nie kleiły ręce. Jeżeli to bardzo przeszkadza, mi trochę to przeszkadza, no ale wiadomo, no muszę to przyczepić. Gdy już przyczepimy sobie całość naszej śnieżynki, czekamy oczywiście, oczywiście tą wodę, którą mamy już gotową tutaj razem z naszymi śnieżynkami lub jak, czymkolwiek innym, to yy, trzymamy piętnaście dwadzieścia minut, w zależności od tego, jak bardzo chcecie, żeby było sztywne. Jeżeli będziecie chcieli, żeby było bardzo mocno sztywne, no to trzymacie godzinę na przykład. Jeżeli chcecie mniej, no to piętnaście minut, tak? W zależności też od tego, jeżeli będziecie chcieli mieć mniej sztywne, również możecie dać mniej cukru. Czyli na przykład dać szklankę cukru, a jedną czwartą szklanki dać na przykład, ojejku, jedno, pół szklanki cukru, a jedną czwartą, yy, co ja mówię? <laughs> Przepraszam Was bardzo, bo cały czas tylko o tym cukrze myślę. Yy, pół szklanki wody, a jedną czwartą cukru. Tak miałam powiedzieć. O, i w taki sposób będę sobie przyklejała właśnie nasze tutaj odnogi naszej śnieżynki. Naprawdę uwierzcie mi, to będzie bardzo ładnie wyglądało. Zresztą macie też ogólnie filmik, więc widzicie na pewno, jak to wygląda w filmiku na tą śnieżynkę, bo na pewno już jest dodana. Zatem yy, ja Was zapraszam do tego, abyście po prostu wykrochmali tak, jak tu ja Wam polecam, ponieważ to jest naprawdę bardzo, bardzo prosty sposób, a bardzo fajnie wychodzą efekty tego, bo już robiłam wiele razy takie, takie rzeczy i naprawdę fajnie to wychodzi. Ktoś powiedział, że to ogólnie żółknie. No na razie ja mam, co, mam te rzeczy, które wykrochmaliłam, na razie nic mi nie, przy, nie, nie przyżółkło, że tak powiem, od cukru, więc nie ma jakiegoś problemu. Jeżeli chodzi o tą śnieżynkę, przyczepiamy najpierw tutaj dolną część naszego, naszej śnieżynki, ponieważ ciężko później jest zrobić tą górną tutaj, tak? No i to będzie chyba wszystko bynajmniej w tym. Ja to sobie przyczepię. Jeżeli jak wykrochmaliłam, to widzicie to na filmiku właśnie z tej śnieżynki. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i polecam Wam, aby tak krochmalić. Jest sztywne, nie ma żadnego w ogóle kompletnie problemu i po prostu wygląda to fajnie. Zatem, jeżeli Wam się podobało, jeżeli chcecie więcej jeszcze różnych jakichś informacji na temat, co zrobić, jak ja to robię, bo to jest mój sposób też z jednej strony, jak ja to robię, czy zaczerpnięty z różnych źródeł, to dajcie znać, piszcie, komentujcie, lajkujcie, no i zwłaszcza subskrybujcie. A ja Was bardzo serdecznie y, pozdrawiam i czekam na Wasze efekty, jeżeli chodzi o tą śnieżynkę i różne prace, które wysyłacie na misiowy świat na małpa w p kropka p l, bym mogła zrobić kolejny filmik z Waszymi pracami, bo naprawdę fajne są te Wasze prace. Bye bye!